Witam Państwa serdecznie na spotkaniu z kandydatem Kongresu Nowej Prawicy na prezydenta Polski, mecenasem Jackiem Wilkiem. Zapraszam tu.
Dzień dobry Państwu. Bardzo często słyszę, kiedy jeżdżę po Polsce, takie oto zdanie. Polityka mnie nie dotyczy, to mnie nie interesuje. Nie chcę się tym zajmować, trzymam się na dystans, bo to nie jest dla mnie istotne. Jacyś politycy, jakiś Sejm, jakiś Senat, jakiś prezydent. To mnie nie dotyczy. Niestety jest pewien duży problem. Możemy się nie interesować polityką, ale polityka interesuje się nami. Polityka interesuje się nami coraz bardziej. Interesuje się właściwie wszystkim, co robimy. I to już nie tylko od urodzenia, ale wręcz od samego poczęcia, jak się okazuje, bo już politycy zajmują się in vitro i tymi wszystkimi kwestiami związanymi z tym wszystkim. I potem już od urodzenia aż do samej śmierci polityka ciągle się nami interesuje. Żyjemy niestety powoli w państwie, które staje się właściwie powoli państwem totalitarnym. Cokolwiek robimy, gdzie wysyłamy swoje dzieci, gdzie się ubezpieczamy, czego się uczymy, czego uczymy nasze dzieci, wszystko to zależy od polityki i od polityków. Miało być zupełnie odwrotnie. Ja przypominam Państwu, że kiedy Platforma dochodziła do władzy, to dochodziła do władzy pod takimi hasłami 3 razy 15, 4 razy tak. Miało być tak pięknie, miały być uproszczone podatki, miała być zmniejszona liczba urzędników, państwo miało być mniejsze, klasa próżniacza miała być likwidowana i tak dalej, i tak dalej. Chodziło o to, żeby to państwo dało nam więcej wolności. I co z tego wszystkiego zostało? Zostało 3 razy PO. Policja, podatki, populizm. Proszę Państwa, jesteśmy najbardziej policyjnym państwem w Europie. Polacy są najbardziej inwigilowanym narodem w Europie. Rekordowa liczba podsłuchów, rekordowa liczba próśb o bilingi, rekordowa liczba lokalizacji za pomocą telefonów komórkowych. To wszystko idzie w miliony. A to są tylko te formy oficjalnej inwigilacji, przy których policja i inne służby muszą się zwracać do sądów o pozwolenie. Bo są też takie formy, w których policja w ogóle robić tego nie musi, inne służby. My nawet nie wiemy, jaka jest skala tak naprawdę tej ogromnej, wszechobecnej inwigilacji. Więc żyjemy w państwie policyjnym. PO jak państwo policyjne. Żyjemy w państwie podatkowym, bo wszystkie podatki właściwie zostały w tych czasach, za czasów rządów tejże formacji zostały podniesione. Czy to podatki dochodowe, zwłaszcza od osób fizycznych, poprzez likwidację różnych ulg, czy to VAT, czy nałożenie ZUS-u na tak zwane umowy śmieciowe. Cały czas ten fiskalizm rośnie, a ciągle przecież im brakuje.
To państwo zadłuża się na potęgę, deficyt z roku na rok jest coraz większy i mimo że podnoszą podatki, mimo że skasowali nam 150 miliardów pieniędzy z naszych pieniędzy zgromadzonych w OFE, ciągle im brakuje. Dług publiczny oficjalnie, ten oficjalny to jest ponad bilion złotych, a razem z ukrytym to jest grubo ponad 3,5 biliona złotych. Na jednego obywatela, począwszy od niemowlaka, skończywszy nad starcem nad grobem, to jest ponad 82 tysiące złotych. Proszę Państwa, dzieje się tak dlatego, że Polska nie jest krajem dla młodych ludzi. Jest zarządzana przez pokolenie politycznych emerytów, którym na niczym już nie zależy tak naprawdę. Tylko na trwaniu, na dotrwaniu do emerytury, na przetrwaniu na swoich posadkach, cieple, suto opłacanych z budżetu państwa, natomiast nie myślą tak naprawdę o tym, co będzie za lat 5, 10, 15, 20. W ogóle ich to nie obchodzi. Tylko przetrwać i dotrwać do najbliższych wyborów. To jest cała perspektywa myślenia tejże właśnie klasy, która nami rządzi, tych politycznych emerytów z pokolenia okrągłego stołu. Jeżeli chcemy, żeby młodzi ludzie tutaj chcieli zostawać, nie wyjeżdżać, nie myśleć o tym, gdzie się przenieść, tylko żeby tutaj tworzyć swoją przyszłość, zakładać rodziny, otwierać biznesy, to musimy to państwo odzyskać. To właśnie to młode, nowe pokolenie musi tę Polskę dla siebie odzyskać. Polska była już wiele razy w bardzo trudnej sytuacji w historii. Zdarzały się różne kataklizmy, zawirowania historyczne i tak dalej, i tak dalej. Ale wiele razy, za każdym razem potrafiliśmy wyjść z tych opresji obronną ręką, ponieważ Polska była młoda duchem. Polska miała zawsze to swoje pokolenie Kolumbów, które przeprowadzało je przez trudne czasy, które wyciągało z opresji, które pokazywało, w którą stronę trzeba pójść. I teraz Polska też ma takie pokolenie. To są młodzi, wykształceni ludzie, którzy potrafią tworzyć swój biznes, którzy potrafią prowadzić swoją działalność, potrafią być samodzielni, potrafią ten naród poprowadzić. Niestety władza zamiast wychowywać Kolumbów hoduje lemingi, które cieszą się tylko z tego, że co roku przybędzie parę kilometrów autostrad, wyleje się parę kilometrów asfaltu, położy się bruk, kostkę w takim czy innym miejscu. Przy okazji oczywiście zadłużając potwornie gminę, zaciągając nowe zobowiązania, powodując, że tylko powstają nowe koszty. Więc proszę Państwa, my potrzebujemy w tej chwili wymiany pokoleniowej w naszej polityce i potrzebujemy postawić na pokolenie Kolumbów. Potrzebujemy młodej Polski. Wybierzmy młode pokolenie, dajmy szansę młodej Polsce. Dziękuję bardzo Państwu.
Prezesa Kongresu Nowej Prawicy, europosła Michała Marusika.
Witam serdecznie. Ja z tą kampanią specjalnie nie mam wiele wspólnego, a wspólnego mamy tylko tyle, że cele nasze są wspólne, czyli cele Kongresu Nowej Prawicy. Jednoczy nas bardzo prosta myśl. Mianowicie przyszło nam żyć w takim kraju, w którym działa wszystko to, co jest wymierzone przeciwko obywatelom. I to trzeba zmienić. Czyli trzeba dokładnie w odwrotnym kierunku. Trzeba przereformować kraj w sposób zupełnie odwrotny. Ten kraj musi być ułożony inaczej niż jest. Wmówili nam, to może jeszcze już nie mnie, ale naszym przodkom wmówili, że będzie dobrze się żyło, jeżeli wszystko załatwi nam władza, jeżeli nam władza wszystko da. Władza nas ubierze, władza nas zakwateruje, władza nas będzie żywić i wmówili, że to jest dobrze. I uzyskawszy nasze przyzwolenie na to, że władza nam coś daje, w podtekście uzyskali przyzwolenie na to, że władza zabiera. Bo przecież oni nie pójdą do roboty, nie zarobią i swoich nam nie oddadzą pieniędzy. Oni zabierają tym, którzy ofiarnie i owocnie pracują i rozdają wszystkim po troszku, większość konsumując przez pasożytniczą kastę biurokratycznych nadzorców. I to jest system, w którym nieszczęście mamy żyć i musimy ten system zmienić. Ufam, że nam się to uda. To znaczy, kiedy ja byłem młody, kiedy <laughs> jeszcze takim pokolenie reprezentowałem, jakim państwo jesteście teraz, czyli wchodząc w życie, to wydawało mi się, że dwa razy wybory się odbędą, no może najwyżej trzy i diabli wezmą ten cały biurokratyczny system, że Polacy to tak szybko i łatwo odrzucą. Niestety media, które w całości prawie są w rękach rządzących, mają taką siłę ogłupiania ludzi, że wmawiają ludziom, że będzie im lepiej, im więcej państwo się będzie nimi zajmować. Im bardziej władza będzie decydować o moich sprawach, tym będzie mi lepiej. No niestety nie. Z tej iluzji musimy się wyleczyć. Akurat reprezentuję takie środowisko, które od bardzo dawna, od dziesięcioleci miało tę świadomość, że to jest katastrofa. Że nigdy takiego Związku Sowieckiego nie da się zbudować, które da ludziom radość, dobrobyt, poczucie bezpieczeństwa. Po prostu albo będzie dobrobyt i poczucie bezpieczeństwa, albo będzie Związek Sowiecki. Trzeba się z tych pomysłów lewicowych wycofać i w tej chwili mamy już o tyle lepszą sytuację, że młodzież nie jest już tak skażona propagandą komunistyczną, już jest internet, w którym troszkę prawdy można się dowiedzieć, już mamy liczne kontakty osobiste z ludźmi i organizacja rozrosła się na tyle, że wiemy, że są elity, które pretendują do tego, by poprowadzić Polskę w normalnym kierunku, by się wydostać z tego bagna takiej biurokratycznej okupacji, takiego zawłaszczania owoców naszej pracy i żebyśmy doprowadzili do takiego kraju, w którym każdy sam będzie mógł swobodnie dysponować w pełni owocami swojej pracy, a władza nawet nie będzie mogła spytać, ile kto ma i co z tym robi. I wtedy będzie nam się żyło dobrze. To wcale nie znaczy, że jest dobra władza, która dysponuje bilionami. To jest koszt, to jest garb, to jest ciężar na nas.
Najlepsza władza to byłaby taka, która nie kosztowałaby nic. I są i takie modele. Ale gdyby chociaż kosztowała tyle, ile kosztowała w średniowieczu, czyli dziesięcinę, to mielibyśmy 5-6 razy więcej z dnia na dzień i nic by się złego nie stało. I to jest ten pierwszy krok, który trzeba zrobić. Odebrać władzy owoce naszej pracy. Mamy odzyskać władzę nad własną pracą i nad własnością owoców tej pracy i wtedy będziemy żyć jak ludzie wśród ludzi, a nie jak bydło w jakimś tam cudzej oborze. Nie będziemy tutaj harować i tyrać od rana do wieczora po to tylko, żeby nam zostawili na jakąś kaszankę czy twarożek, a resztę przeputają, żeby chociaż spożytkowali, żeby chociaż ten kraj kwitł. Niestety to wszystko jest na zmarnowanie, więc wierzę, że Polacy w końcu otrząsną się z tego czerwonego amoku i zechcą żyć ludźmi, być tutaj ludźmi wolnymi, tu mieszkać, tu żyć, tu się dorabiać, tutaj budować swoją przyszłość, tutaj swój dobrobyt i bezpieczeństwo sobie zbudować. Jest to możliwe, bo do tego potrzebny jest tylko jeden czynnik – wola polityczna. Jeżeli tę wolę polityczną ustanowimy, czyli ustanowimy władzę, która chce tak zrobić, to na pewno z łatwością tak zrobimy. Nie oglądając się na to, co robi cała Europa wokoło, bo ta Europa też brnie w to samo bagno. Jeżeli komuś tak dobrze, niech sobie brnie. My wyjdźmy z tego, zróbmy u siebie porządek, mamy szansę, mamy wyśmienitego kandydata, to już jest kadra naprawdę doskonale wykształcona. To nie jest tak, że ja musiałem najpierw 10 lat zapominać to, co mi te głupoty, które mi w szkole wciskali, a potem 20 lat się uczyć. Pan Jacek to już jest pokolenie takie, które od kołyski już był kształtowany bardzo dobrze i w tej chwili jesteśmy już naprawdę bardzo dobrze przygotowani do tego, żeby ukształtować w Polsce elity i zafundować Polsce normalny ustrój, co życzę i panu Jackowi, bo to dla osobistej satysfakcji, i państwu dla pożytku, korzyści. Polecamy się uwadze w wyborach. Dziękuję bardzo.
A teraz przed Państwem wystąpi człowiek bardzo nieprzeciętny. Proszę Państwa, jest naszym i Waszym przyjacielem, Piotr Najzer.
Bardzo dziękuję za tak miłe zapowiedzenie mojego wystąpienia. Szanowni Państwo, tak jak powiedział Jacek na początku, zainteresowałem się polityką dlatego, że polityka interesuje się mną. Jestem przedsiębiorcą, staram się normalnie, uczciwie zarobić na swoje własne życie, a kasta rządząca w tym kraju skutecznie mi to utrudnia. Dlatego postanowiłem zaangażować się w politykę, ponieważ wierzymy w to, że to się da zmienić. Proszę Państwa, próbowałem w tym kraju Zarobić na godne życie w przeróżny sposób. Pracowałem na etat, pracowałem na czarno, prowadziłem firmę. Niestety za każdym razem każdy urzędnik, z którym miałem do czynienia, próbował wyrwać jak najwięcej z tego, co udało mi się zarobić. A mi się coś takiego po prostu nie podoba. Czyli urzędnicy wydają nie swoje pieniądze na nie swoje potrzeby. Kompletnie nie wiedzą, czego państwo potrzebujecie, a wyciągają łapę po wasze pieniądze, które zarobiliście i twierdzą, że wiedzą lepiej, co będzie dla was dobre. Czuję się takim Kolumbem, o którym wspominał pan Michał. Nie mam zamiaru siedzieć na tyłku i czekać, aż przyjdzie ten dzień, kiedy się będę musiał spakować i wyjechać za granicę. Bo ucieczka to nie jest dobre rozwiązanie. Prezydent nie od tego, aby przyjechać do województwa kujawsko-pomorskiego i pomachać do zdjęć na fikcyjnej budowie obwodnicy, której jeszcze przez wiele lat nie będzie. Zwieść maszyny nawet tu w Brodnicy na rynek możemy na jutro, ale co z tego? Nie chcemy okłamywać Polaków, powiemy trudną prawdę, ale prawdę. Nie obiecamy państwu, że coś wam damy, ale możemy powiedzieć, że nie zabierzemy i właśnie o to chodzi. A Jacek Wilk, będąc głową państwa polskiego, w odpowiednim momencie powie weto i nie pozwoli kolejnej kadencji Sejmu, aby przegłosowali prawo, które jest dla nas niekorzystne. Jesteśmy w bardzo dobrym momencie, zauważcie, co się dzieje. Protest za protestem, mamy rok wyborczy, więc każdy chce wyłapać coś dla siebie, ale tu nie o to chodzi, żeby wyrwać coś dla siebie przed jesienią. Chodzi o to, aby władzę w Polsce sprawowali ludzie, od których nie trzeba będzie wyrywać. Jesteśmy w bardzo dobrym momencie, aby postawić na człowieka, który jest kompetentny i na pewno sobie z tym wszystkim poradzi. Dziękuję Państwu bardzo i mam nadzieję, że 10 maja każdy dokona właściwego wyboru.
Proszę Państwa, a teraz przed Państwem wystąpi człowiek bardzo zatroskany o sprawy naszego kraju. Przed Państwem wystąpi przedsiębiorca, wiceprezes Kongresu Nowej Prawicy, pan Artur Dziambor.
Dzień dobry, proszę Państwa, ja na początku nie chciałem uwierzyć w tę fikcyjną autostradę, to znaczy nie chciałem uwierzyć, że nasz prezydent mógł się posunąć do czegoś takiego, no ale niestety stało się, no co robić. Proszę Państwa, jesteśmy 2 tygodnie od bardzo ważnych wyborów, wyborów prezydenckich, które oczywiście nie wpływają na Polskę tak bardzo jak te sejmowe, które będą w październiku, ale jednak dyktują nam to, z kim będziemy mieli do czynienia w następnym Sejmie, ponieważ ten prezydent, który teraz jest, ten prezydent, który daj nam Bóg odchodzi już ze swojego stanowiska, to prezydent, który nie był prezydentem Polaków, tylko był prezydentem Platformy Obywatelskiej. To był prezydent, który przyklepał absolutnie wszystko to, co mu Donald Tusk podsunął, wszystkie złe pomysły, które rząd Platformy i PSL-u przycisnął. To był prezydent, który nigdy nie miał żadnych wątpliwości co do tego, z kim, w jaki sposób ma współpracować, ponieważ on od samego początku był ustawiony na stanowisku, na którym został wciśnięty w taki sposób, Po to, żeby właśnie przeklepywał wszystkie te złe decyzje. To wszystko, co działo się przez ostatnie 5 lat, to, co działo się przez ostatnie 8 lat właściwie, to jest klęska dla naszego kraju. Mamy podwyższone wszystkie istniejące podatki, mamy podwyższony wiek emerytalny, mamy podwyższony VAT, mamy zrobione wszystko tak, żebyśmy chcieli z tego kraju po prostu uciekać. I teraz, proszę Państwa, nie łudźmy się. Te miliony ludzi, które uciekają z Polski, oni nie wrócą. To nie są ludzie, których da się przyciągnąć. To są ludzie, którzy uciekli z tego kraju dlatego, że zostali oszukani. To są ludzie, którzy uwierzyli w to, że Platforma Obywatelska to jest nowa siła, która może w jakiś sposób coś zmienić, ponieważ Platforma Obywatelska budowała sobie na początku wizerunek wolnościowców, liberałów. Oni chcieli obniżać podatki, oni szli do władzy z hasłami likwidacji Senatu, wyrównania podatków, likwidacji części z nich, udogodnień dla przedsiębiorców takich jak ja. Ja prowadzę jednoosobową działalność gospodarczą. W to można było wtedy uwierzyć. Niestety teraz widać doskonale, że nie było w co wierzyć. Zostaliśmy po prostu zwyczajnie oszukani. A tym gorsze jest to, że bardzo ciężko jest przekonać człowieka, że został oszukany i to widzimy po sondażach. Bronisław Komorowski dalej ma w okolicy 50%, to znaczy, że dalej połowa Polaków wierzy w te brednie, które on wygaduje i które mówią cały czas jego ludzie, tacy jak na przykład pani Julia Pitera, która ostatnio raczyła stwierdzić, że od tego, że obniża się podatki, to upadają małe przedsiębiorstwa. Ludzie to kupują, ponieważ to jest władza. My tej władzy mówimy nie. Nie da się funkcjonować w państwie, które wtedy, kiedy widzi, że za chwilkę już budżet padnie, to sobie nacjonalizuje nasze oszczędności, które gromadziliśmy w OFE. OFE nie był może systemem idealnym, nie jest, ale za chwilkę zniknie i to możemy Państwu obiecać. Następny rząd Platformy, PSL-u, SLD czy czegokolwiek innego zlikwiduje OFE, znacjonalizuje je do końca, ponieważ dziura budżetowa jest tak gigantyczna, że będzie trzeba ją jakoś ratować, a to jest najłatwiejszy sposób. Doraźny na następne 2-3 lata, ale wystarczy. My chcemy po prostu normalności. My od samego początku to mówiliśmy, że chodzi o normalność, chodzi o to, żeby było jasne, co robimy, chodzi o to, żebyście Państwo widzieli, co robimy, chodzi o to, żeby państwo się odczepiło od ludzi pracujących. Chodzi o to, żeby można było zarejestrować sobie działalność i sobie spokojnie działać, rozwijać swoją przedsiębiorczość, nie będąc sprawdzanym co miesiąc przez Urząd Skarbowy. Chodzi o to, żeby nie musieć płacić ponad 1100 zł na to, żeby mieć obowiązkowe ubezpieczenie zdrowotne, emerytalne i inne, inne, inne. Tylko chodzi o to, żebyśmy mogli sami sobie zdecydować, kiedy chcemy się ubezpieczyć, za ile chcemy się ubezpieczyć, co chcemy odkładać na naszą emeryturę, ile chcemy odkładać na naszą emeryturę. I tym powinniśmy sami decydować o tym, jak kierujemy naszym życiem bez kontroli państwa, urzędu, urzędnika. Nigdy. Powinniśmy wrócić do tego, co kiedyś było. To było bardzo proste, a potem ktoś zapragnął kontrolować wszystko i wszystkich. I w tej kontroli my w tym momencie żyjemy. Jesteśmy ze wszystkich stron obserwowani. Jak nie jesteśmy podsłuchiwani, bo nie jesteśmy celebrytami, czy jakimiś politykami, czy kimś, kto ma władzę, to przynajmniej Urząd Skarbowy sprawdza, ile zarabiamy, jakie są przepływy na naszych kontach.
O nas wszystko musi władza wiedzieć, a my chcemy, żeby było tak, żeby władza o nas nie wiedziała nic, bo to, co my robimy, to jest nasza sprawa. To jest to wołanie o wolność i to jest to wołanie o normalność, którą wykonujemy jako Kongres Nowej Prawicy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Państwu za przybycie. Pamiętajcie, 10 maja, 7 rano, postawcie krzyżyk przy panu Jacku Wilku, który jest jedyną nadzieją na normalność w tym nieszczęśliwym kraju. Dziękujemy.